Witam wszystkich ponownie w Resident Evil sześć. Z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą wspólną rozgrywkę. Ostatnio przedarliśmy się przez miasto pełne zombiaków, wylądowaliśmy w barze, ale zapewne nie po to, żeby się zrelaksować, wypić piwko, posiedzieć, pogadać, prawda? Ty nam nie odpowiesz. Dobra. Przeszukajmy to miejsce. W barze, z racji tego, że jesteśmy w Ameryce, przynajmniej tak zakładam, no, na pewno tak jest. Nawet nie próbuj wstać. Za barem zawsze jest jakaś spluwa. I zawsze jest to shotgun. Co ty w ogóle zrobiłeś? Żyły sobie podciąłeś? Okej, beczka. Kolejne punkty, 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 które kiedyś będziemy musieli wykorzystać. Może nawet dzisiaj. Jestem rozczarowany. Nie ma tutaj spluwy. Co to za bar? Aha. Już jesteśmy na zewnątrz. Chcę środki lecznicze. Dobra, teraz może powoli, pomału. Wstaniesz? Nie, nie wstaniesz. E, a co ten pistolecik oznacza? Zapewne się przekonamy za chwilę. I masz! I po co ci to było? Po co tak skakałeś jak konik polny? E, nie, nie to, nie to, nie to, nie to. To. Czy teraz będę mógł podnieść jakąś broń? Czy na takiej zasadzie, że muszę użyć tutaj broni, żeby się przedostać dalej? Mm. Tędy muszę iść. Chyba zdobędziemy jakąś nową broń albo jakąś dodatkową. Może będziemy mieli dwa pistolety. Okej, tutaj trzeba uważać. I to naprawdę, naprawdę uważać.
The Navy submarine went missing on the twenty-sixth of this month at eleven twenty-seven p m However, a final transmission was received from the vessel before its disappearance. A transmission alluding to a potential attack from an organization or individual of unknown origin. Authorities are proceeding with extreme caution as they do not yet know who is responsible.
E, szczerze mówiąc, mam to gdzieś. Mam swoje własne problemy.
Dlaczego oni tak po prostu tępo gapią się w ten telewizor? Was hi... Hi... W... Coś takiego. Nie możemy zniszczyć. Dzień dobry. Oni wyglądają, jakby spali. Czy wy chcecie nabrać zombiaki, że śpicie?
The Navy submarine went missing on the twenty-sixth of this month at eleven twenty-seven p m However, a final transmission was received from the vessel before its disappearance.
Lodówki też nie mogę przeszukać. E, mało co tutaj mogę przeszukać tak naprawdę.
Transmission alluding to a potential attack from an organization or individual of unknown origin.
Okej. Helena, nawet nie myśl o tym, żeby oddać strzał. Nie wstaniesz? Nie wstaniesz, dobra.
Damn it, it's locked.
Klucz. Wcześniej go nie miała.
The Navy submarine went missing on the twenty-sixth of this month at eleven twenty-seven p m However, a final transmission was received from the vessel before its disappearance.
No skąd ja to wiedziałem?
A transmission alluding to a potential attack from an organization or individual of unknown origin. Authorities are proceeding with extreme caution as they do not yet know who is responsible.
Okej. To się nazywa szybka decyzja. Jasny gwint. Raz wstają, raz nie wstają. A przynajmniej dałeś roślinkę. Tyle dobrego. Co z tego, jak mam zero amunicji? Dobra, zombiaki wykańczają kolejnych ludzi. Uuu, zdobyłem amunicję. Ten dobiera mu się do hmm, miejsc, do których nie powinien. O. Uuu, ojojoj. Ulala. Czy to jakieś wołanie godowe? O fuck.
Huh? What is that?
Gdzie się wspina?
That scream. Like nails on a chalkboard.
No, prawie żeś mnie zaskoczył, koleś. A masz tą gaśnicą przez łeb. Ty też. A, Helena tam walczy, okej. My jeszcze możemy się... O, o, to było piękne. Ale kim był ten koleś? Pora cię uciszyć. Helena? Chodź ze mną. Nie ma go tu. Dobra, tutaj mamy zwykłego zombiaka. No, który już nie ma główki. Już, już. Ała! Zmień na pistolet, bo może być kiepsko. Mam nadzieję, że ten krzycza, krzykacz tak padł. Punkty umiejętności tysiąc. Nie pogardzę. Kolejna zielona roślinka. Mamy ich więcej, mamy dwie. Dobra. Raz. Dwa. Trzy. Dobra. Okej, tutaj już nie mamy. Znowu ta muzyka. Helena. Przygotuj się.
Ho, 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 ho. Czy my mamy iść na górę? Nie, mamy iść tutaj. Ale zapewne będziemy musieli iść na górę.
Hunnigan, the door's locked.
Damn it. Is there any way to get over the gate?
<laughs> A nie mówiłem. Mhm. Sztuczki cyrkowe.
Roger.
Up and over.
Aha! No, muszę przyznać, muszę przyznać. Zaraz dostaniesz tą... O, nie dostaniesz siekierką. Czy oni tu będą do mnie szli? Tak.
Leon, it's open.
Szkoda amunicji. Helena też ma strzelbę. Czyli każdą broń, którą my zdobędziemy, ona też zdobywa. No, muszę przyznać, że fajne, fajne. Tylko mam nadzieję, że... Wow, wow! Tylko mam nadzieję, że Helena nie zużywa naszej amunicji. Że mają, ma jej nieskończoną ilość. Tą beczkę na razie zostawię, może się przydać. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Kolejne barowe pomieszczenia. Hmm. Zadbali nawet o takie szczegóły. Coś tutaj? Nie. A mogę to po prostu tak zniszczyć? Nie, nie mogę. Dobra. Jak się trzymasz? Powiedz mi. Małomówna jesteś. No cóż. I znowu mamy wyjść do tego piekła. No to jest jakaś paranoja po prostu.
You got it.
Jak mus to mus.
Survivors, come on. We have to help them.
All right.
Wow!
Die, you cannibal freaks! Where the hell are they coming from?
My first day as a cop and already I'm in a shootout.
Kurde, skąd my to znamy? Pierwszy dzień na służbie i już takie coś.
I'm coming!
Are you kidding me? I don't need you slowing me down!
Stay calm, people.
Who made you the leader?
Forget him. He'll just get you killed.
If you want to live, stop crying and shoot those damn things!
Aim for the heads. You're a cop, right? You can handle a gun.
O Jezus! Tak to jest, jak się nie patrzy, co się dzieje. Skąd ta ciężarówka się wzięła? Ktoś mi powie?
Survivors, come on. We have to help them.
All right.
Die, you cannibal freaks! Where the hell are they coming from?
First day as a cop and already I'm in a shootout. I'm dying before I become a zombie.
Are you kidding me?
Spadaj.
I don't need you slowing me down!
Stay calm, people. Choose a target before shooting.
Who made you the leader?
Holender, nie ten przycisk, no.
Forget him. He'll just get you killed.
Dzięki. Jasny gwint, co się tu dzieje? Naprawdę, zamieszanie, zamieszanie, jedno wielkie. Jeszcze ten by mnie trzasnął.
If you want to live, stop crying and shoot those damn things!
Aim for the heads. You're a cop, right? You can handle a gun.
It's my first day, man. Aim and all this craziness.
Holy shit.
Hang on!
Dzięki, Helena. Dobra, na szczęście ten padł.
Oj!
Someone shoot the gas! We can blow these things to Kingdom Come!
Pa, pa! Znajoma scena, prawda?
Hey, come on!
Resident Evil trzy się kłania.
It's safer here! There's a gun shop up ahead. We can rearm there. We'll probably find more people there, too.
Czy jakieś znajdki są tutaj jeszcze?
What do you think?
I don't see any other options.
Nie. Dobra, nie, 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 nie ma sensu, nie ma sensu. Leon ledwo żyje. Helena, szybko, szybko, bo <laughs> Leon długo nie pociągnie. Tak, już mieliśmy kilka sytuacji, że mogliśmy strzelić, ale to nie miało sensu, ponieważ był tylko jeden zombiak. Okej, punkt zapisu, tak więc ja go wykorzystam do tego, aby zakończyć ten odcinek. Ten odcinek i poprzedni będą krótsze, ale naprawdę trudno, trudno jest mi to w jakiś sensowny sposób porcjować, żeby odcinki nie były za długie, ani za krótkie. Tak więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Może jakoś później to się uda rozw-, rozwi-, rozwiązać. Jest godzi-, późna godzina, już ledwo co myślę. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.